Scholz-Kritik nach dem Abhörskandal, Krytyka Scholza po skandalu podsłuchowym, Bürgergeld positiv für den Arbeitsmarkt, Zasiłek obywatelski korzystny dla rynku pracy. Heute ist Dienstag, der fünfte März. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und das Abonnieren. Wiadomości prasowe z Niemiec, czyli wspólnie przeglądamy i komentujemy prasę niemiecką, przy okazji uczymy się języka niemieckiego. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale oraz za Wasze subskrypcje. Wir legen los. Der Spiegel und Ukraina fordert Verbündete zur Übertragung beschlagnahmter russischer Vermögenswerte auf. Es geht um dreihundert Milliarden Euro. Ukraina wzywa sojuszników do przekazania przejętych rosyjskich aktywów, pisze Der Spiegel. Chodzi o trzysta miliardów euro. Jak dalej tłumaczy Spiegel, chodzi o to, że Ukraina potrzebuje pomocy i obawia się, że no, wsparcie się zachwieje niedługo w Europie. Dann weiter, von wegen Crash. Russland floriert, Löhne und Gehälter wachsen kräftig, das kurbelt den Konsum an und hat einen Ansturm auf Immobilien ausgelöst. Tymczasem Rosja. W Rosji, słuchajcie, rozkwit. Płace silnie rosną, co pobudza konsumpcję i wywołało prawdziwy run na rynku nieruchomości właśnie w Rosji. Dann weiter. Lauschskandal erschüttert Deutschland, darum schlug Putin jetzt zu und die Bild-Zeitung Gazeta Bild pisze o skandalu podsłuchowym, dlaczego Putin uderzył w Niemcy, teraz stara się wyjaśnić Gazeta Bild. Die Tagesschau zu diesem Thema. Das abgehörte Gespräch der Bundeswehroffiziere wird von Russland und prorussischen Akteuren als Beweis für eine direkte Kriegsbeteiligung des Westens gewertet. Eksperten widersprechen und sehen Propaganda am Werk. Tymczasem Tagesschau pisze o tym, że rozmowa oficerów Bundeswehry jest postrzegana przez Rosjan i prorosyjskich aktorów innych jako dowód na bezpośrednie zaangażowanie się Zachodu w wojnę. Eksperci natomiast niemieccy przede wszystkim są zgodni i mówią, że ta, to nie jest prawda, że tutaj działa rosyjska propaganda. Dann weiter. Ich bin der Kanzler und deshalb gilt das. Olaf Scholz bekräftigt nach dem Bundeswehr-Leak seine Absage an Taurus für die Ukraine. Jestem kanclerzem i tak będzie, powiedział Olaf Scholz i tutaj powtórzył jeszcze raz, odrzucił ofertę wysłania właśnie Taurusa do Ukrainy. No i właśnie może o to po prostu Rosjanom też chodziło w tym całym zawiłym, słuchajcie, tutaj działaniu. Także nie wiem, zobaczymy. Dann, liebe Leute, der falsche Mann zur falschen Zeit im falschen Job. Niewłaściwy człowiek w niewłaściwym czasie na niewłaściwym stanowisku. Verbündete reagieren entsetzt auf den Inhalt der von den russischen abgehörten Gespräche höherer deutscher Militärs. Sojusznicy są przerażeni treścią rozmów, wysoką rangą niemieckich wojskowych. No i tutaj ta krytyka, o której na początku powiedziałem, co wam zacytowałem, ta krytyka odnosi się personalnie do kanclerza Scholza. Tak został on określony. Also hier vor allem aus London kommt scharfe Kritik am Kanzler Scholz. Przede wszystkim z Londynu płynie pod adresem Scholza właśnie taka ostra krytyka. Die E U-Kommission Will die E U auf Kriegwirtschaft umstellen. Słuchajcie, tymczasem dochodzą tutaj takie słuchy, o tym pisze Der Spiegel, że Komisja Europejska chce przekształcić Unię Europejską w gospodarkę wojenną. Także puh, znowuż mamy się nastawić na długie lata wojny, czy jak? Słuchajcie. Ähm, die Kommission will Europas Rüstungsindustrie Industrie massiv stärken und den Staaten nach Spiegelinformationen verordnen, mehr bei den E U-Firmen einzukaufen. In den Mitgliedsländern ist man irritiert. Komisja chce znacznie wzmocnić europejski przemysł zbrojeniowy. Według informacji Spiegel e, chce nakazać państwom większe zakupy od firm Unii Europejskiej. Państwa członkowskie są, lekko mówiąc, poirytowane. Ja, kommt die Wehrpflicht zurück? Äh, ja, dieses Thema ja, kommt wie ein Bumerang äh, hin und wieder. Verteidigungsminister Pistorius will, äh, will nach Spiegelinformationen ein Wehrdienstmodell für Deutschland, das einen Beitrag zur gesamtgesellschaftlichen Resilienz leistet. Als Vorbild könnte Schweden dienen. Według tego, co pisze Spiegel, minister obrony Pistorius chce, aby model służby wojskowej w Niemczech przyczynił się do odporności całego społeczeństwa, tak zwanej Resilienz. I teraz Szwecja może posłużyć jako wzór. To jestem ciekawy, jak zareaguje społeczeństwo. Derweilen NATO-Truppen üben in Polen die Überquerung der Weichsel. Tymczasem wojska NATO ćwiczą w Polsce przeprawę przez rzekę Wisłę. Die geplante Übung ist ein Teil eines Großmanövers zur Abschreckung Russlands. Merkur kropka de, jak pisze Merkur kropka de, te planowane ćwiczenia są częścią zakrojonych na szeroką skalę manewrów mających na celu odstraszenie Rosji. Gut, dann Bauernproteste und Reaktion darauf. Ähm, Tusk fordert E U <clears throat> zur Sanktionen für Agrarprodukte aus Russland und Belarus auf. Reakcje na protesty rolników, te są <clears throat> no, bardzo dotkliwe w Polsce ostatnimi czasy. I Tusk wzywa Unię Europejską do nałożenia sankcji na produkty rolne z Rosji i Białorusi. Im aktuellen I N S A äh, Meinungstrend äh, äh, verbessert sich die F D P um einen Prozentpunkt und auch äh, die A F D verbessert äh, sich auf dreiundzwanzig Prozent. Äh, w obecnym trendzie opinii tutaj I N S A e, mamy punkt, który zyskała partia mm, F D P. No i uwaga, też e, pół punktu chyba procentowego dokładnie zyskała partia A F D, która obecnie ma dwadzieścia trzy procent poparcia. Dann, obwohl sich die Lage am Gasmarkt mittlerweile entspannt hat, wollen die E U-Mitgliedstaaten den auslaufenden Notfallplan verlängern. Damit bleibt das Einsparziel von fünfzehn Prozent weiter bestehen. Sytuacja na rynku gazowym się u, no wiecie, uspokoiła, uległa złagodzeniu. Natomiast państwa członkowskie Unii Europejskiej chcą nadal przedłużyć tak zwany plan awaryjny, który zakłada oszczędności na poziomie piętnastu procent, czyli no, nic się nie zmieni, jeżeli chodzi o to oszczędzanie. Dann V W plant unter dem Projektnamen Amsterdam E-Auto für unter zwanzigtausend Euro. Jak informuje Volkswagen, planowany jest samochód elektryczny, który jest teraz pod nazwą projektową Amsterdam, który ma kosztować mniej niż dwadzieścia tysięcy Euro. Dann Chemieindustrie, äh, Chemieindustrie Riese Evonik kündigt Abbau von rund zweitausend Stellen an und äh, in Deutschland sind fünfzehnhundert Stellen betroffen. Äh, tutaj przemysł chemiczny, firma Evonik, jakby nie było potentat na tym rynku, zapowiada redukcję zatrudnienia. Chodzi o dwa tysiące miejsc pracy na całym świecie. W Niemczech tysiąc pięćset miejsc pracy będzie tym dotknięte. Und Sozialstaat seit Einführ-, Sozialstaat und Kritik ähm, bei jeder äh, sich äh, bietenden Gelegenheit kritisieren Oppositionspolitiker das Bürgergeld als Beleg für einen ausufernden Sozialstaat. Politycy opozycji przy każdej okazji krytykują zasiłek obywatelski, tak zwany Bürgergeld, jako dowód na eskalację państwa opiekuńczego, pisze Der Spiegel. I teraz uwaga, e, słuchajcie, Einführung des Bürgergelds ist äh, äh, seit Einführung des Bürgergelds, sorry, weniger Wechsel vor Arbeit in staatliche Sicherung. A tu się okazuje, jak pisze Der Spiegel, że od momentu wprowadzenia tego Bürgergeld mamy mniej ludzi, którzy idą w kierunku właśnie zasiłku, a nie w kierunku pracy. To znaczy, że ten Bürgergeld ma pozytywny wpływ w ogóle na rynek pracy. Dosyć to ciekawe. Ja, że tak powiem, z takiej obserwacji normalnego człowieka jakby nie można tego zauważyć. Neues Gesetzpaket, das hat die Regierung mit der Rente vor. Mamy, będzie nowy pakiet legislacyjny dotyczący renty. Das neue Rentenpaket der Bundesregierung soll das Sicherungsniveau der Altersbezüge bis zweitausendneununddreißig festschreiben und einen Kapitalstock einführen. Für Beitragszahler wird es deutlich teurer. Nowy pakiet emerytalny rządu niemieckiego ma na celu ustalenie poziomu zabezpieczeń świadczeń emerytalnych do roku dwa tysiące trzydziestego dziewiątego. Będzie wprowadzony kapitał akcyjny też, no i oznacza to, że będzie dla nas płatników po prostu drożej. Gewerkschaft G D L ruft erneut zum Streik auf, ab Mittwoch achtzehn Uhr im Güterverkehr und ab Donnerstag zwei Uhr im Personalverkehr. Für fünfunddreißig Stunden äh, soll gestreikt werden. E, Związek Zawodowy G D L wzywa do strajku. E, mamy od środy godziny osiemnastej w transporcie towarowym, od czwartku godziny drugiej w nocy w transporcie pasażerskim. Strajk ma potrwać trzydzieści pięć godzin, także jak kto będzie jeździł koleją, ten sobie nie pojedzie, kto miał zamiar jechać. Verdi hat die Lufthansa Beschäftigten erneut zum Streik aufgerufen. Das Bodenpersonal soll am Donnerstag und Freitag die Arbeit niederlegen. Uwaga, strajki także w lotnictwie. Tutaj Verdi wezwał pracowników Lufthansa do strajku, personel naziemny i w piąt- ma nie pracować personel naziemny w czwartek i w piątek. Także też nie polecicie, jeżeli planowaliście. Ogólnie ostatnio w Niemczech jest ciężko, nie? Z podróżami jakby nie było. Mam nadzieję, że nie musicie podróżować. Und dann noch eine letzte Info aus Polen. Polen ist der am schnellsten wachsende Markt für Gemüse und Obst aus Marokko. Dosyć ciekawa informacja, Polska jest najszybciej rozwijającym się rynkiem zbytu warzyw i owoców, uwaga, z Maroka. I tak sobie przeczytałem tą wiadomość i pomyślałem, że to może być kolejny argument dla Już niezadowolonych polskich rolników, jakby nie było. Ale zobaczymy, jak się sytuacja potoczy. Das war's für heute. Ich wünsche euch einen angenehmen und erfolgreichen Dienstag. Liebe Grüße. Tschüss.